Dzień dobry, z tej strony Renata z Loveplants i co prawda jestem dzisiaj w innym miejscu, bo nie mieliśmy dostawy, ale stwierdziliśmy, że zostawimy dla Was kod Dynia, który daje 10% rabat przy koszyku 150 zł na rośliny. Rabat nie będzie obowiązywać na rośliny przecenione i z drugiej kategorii. Rabat będzie do 2 listopada. I za chwilkę Wam pokażę, co takiego jeszcze mamy tutaj dostępnego w sklepie stacjonarnym, co też znajdziecie na naszej stronie internetowej www.loveplants.pl. Zapraszam Was. Ostatnio zamówiłam dużo więcej aporokaktusów Malisoni i jak widzicie, mamy jeszcze je dostępne. One kosztują 149 zł, więc dorzucicie coś sobie, na przykład nawóz za 6 zł i możecie skorzystać z rabatu. I tutaj na przykład mieliśmy kwiata, który zdążył już przekwitnąć, przepięknie kwitnął. Może Wam tutaj wkleję zdjęcie, jak on pięknie się rozwinął, więc takie aporokaktusy możecie mieć 10% taniej. Taki zakątek z anturiami, z labisiami, z rapidoforami i na przykład Anthurium peltigerum. Od razu po wpisaniu kodu macie 10% rabat. Tutaj mamy Veiti Anthurium w średniej doniczce, też od razu schodzi na rabat. Co Wam jeszcze chciałam pokazać? Mamy jeszcze dostępne te monsterki Adansonii Variegata i jak możecie zobaczyć, one dosyć ładnie są tutaj wybarwione. One są przecenione z 119 zł na 59 zł. Co prawda nie obniży Wam kod o 10%, ale możecie sobie dołożyć do 150 zł i obniży Wam na kolejne inne rośliny. Tutaj mamy labisy, jak widzicie, one są bez witrynki i bardzo ładnie u nas rosną. Możecie zobaczyć, tutaj jest w ogóle nowy liść. Ten liściar bardzo ładnie wygląda. Te sadzonki są dosyć ładnie już u nas rozrośnięte, więc dorzucajcie sobie, żeby przekroczyło 150 zł i one są już na promocji. Rapidofory, one w ogóle mają tą cenę, którą od razu Wam kasuje jakby rabat po wpisaniu kodu. Tutaj są Anthuria Luxuriansy, jeszcze ostatnie Anthurium 2 Veiti, nie Veiti, Vitarifolium i od razu po wpisaniu kodu będziecie mieć zniżkę na nie. Tutaj w ogóle mamy combo, bo bardzo długo mamy tego philodendrona Green Congo. Bardzo moje serduszko jest zranione, bo nie zachwycił Was totalnie. On już jest w bigosie, przepiękne, wypuszcza tutaj już listki, takie nawet z wybarwieniem takim lekko różowawym. Mega duże są te sadzonki i mamy 4 sztuki i przeceniliśmy je na 199 zł z 499, więc nie obowiązuje na nie rabat, ale To jest naprawdę chrapka dla osób, które lubią filodendrony, bo sprzedajemy je poniżej kosztu zakupu, więc jeśli ktoś uwielbia takie ciepkowe, że tak powiem, rośliny, no to ten filodendron jest naprawdę ekstra. I tak mówię, moje serduszko krwawi, bo one są naprawdę przecudownie wybarwione. Jak możecie zobaczyć, tutaj już jakaś taka pomarańcz z różem się pojawia. Naprawdę super. Philodendrony Florida Beauty zostały nam 3 sztuki, też dosyć ładnie wybarwione. Tutaj mamy Monsterę Sierrane i ona już jest w docelowym podłożu, ma już palik, wszystko to co trzeba, tylko trzeba zaczekać, aż pojawią się te charakterystyczne dla tej odmiany monstery liście, rapitofory, które od razu wskakują po wpisaniu kodu na 10% rabat. Te rapidofory eliptiki też przecudowne, one naprawdę rosną liść za liściem. One były połowę mniejsze, jak do nas dotarły jakoś 2 tygodnie temu, mieliśmy w dostawie, chyba tak, więc one dosłownie raz, dwa, trzy liście u nas już wypuściły nowe, więc jeśli ktoś nie ma, to naprawdę polecam, bo dosyć fajna i bardzo szybko rosnąca roślina. My tutaj dalej mamy na przykład alokazję Dragon Scale Mint i naprawdę bardzo fajna cena, 169 zł i od razu też wskakuje na rabat. Tutaj mamy Scindapsusa Dark Silver Cloud Variegata i zobaczcie na tego liściora przepięknego, fajna. To jest jedna jakby dostępna roślina, więc dokładnie otrzymacie tą, którą trzymam. Tutaj mamy jeszcze floriki takie mniejsze, ale też przecudownie wybarwione i nawet wczoraj podmienialiśmy zdjęcie, więc macie tutaj zdjęcia aktualne, chyba trójki i dwójki z tego co kojarzę. No naprawdę boskie są wybarwienia. Dwa ostatnie luxuriansy też są takie ładnie rozrośnięte. Ja uwielbiam właśnie w tych anturiach to, że te nowe listki są takie inne od tych już takich docelowych, ale zobaczcie, jak on sam od siebie się nabłyszcza. Tutaj ma jakieś paprochy, ale to nie jest przędziorek, nie bójcie się, tylko jakieś pozostałości po pyłku. I tutaj mamy alokazję Mandalay. Tutaj też fajne, rozrośnięte sadzoneczki. A co kryje się w witrynce? W witrynce przede wszystkim mamy maluszki, bo ja bardzo, bardzo lubię mieć w witrynce maluszki, bo one tak nie przesychają podłoża. Mamy tak, Anturium Warocqueanum, Anturium to nowe, które do nas ostatnio przyszło, czyli Vitarifolium variegata, przecudowna wariegacja. Anturium Vitarifolium, też niby maluszki, a naprawdę ładnie rozrośnięte są. Te ich charakterystyczne właśnie długaśne liście. Anthurium luxurians i radicans. Tutaj jeszcze mamy Anthuria Delta Force i one już są w docelowym podłożu, bo my je poprzesadzaliśmy, bo one przyszły w takim foliowym opakowaniu z małą ilością podłoża. Tutaj są alokazje Poly Variegata, super ta wariegacja jest, tutaj nowy listek wychodzi. Tutaj jakieś alokazje Teletubbies, Loco i tutaj mamy takie nadprogramowe maluszki na samym dole. I tak u nas witrynka wygląda. A, i jeszcze my mamy Anthurium Red Beauty z nowym listeczkiem. Zobaczcie, te liściory też przepiękne, są takie właśnie mocno bordowe. Tutaj mamy takie dosyć fajne rośliny, które chyba za mało o nich opowiadam. Są to kamferie i pierwsza odmiana to jest Aurea Variegata. One mają przecudowne te wybarwienia, takie bardzo rozproszone, gwieździste. Tutaj jest odmiana Marble Variegata za 79 zł i one dosyć fajnie rosną, dosyć szybko, ładnie kwitną na taki fioletowawy kolor i troszeczkę zachowują się jak skrzydłokwiat. Więc regularne podlewanie, jasno rozproszone stanowisko, po lekko cieniste i podmieniamy podłoże na ziemię uniwersalną z perlitem. Na samym dole mamy Philodendrony Summer Glory. Zobaczcie te liściory, naprawdę fajne i tutaj widać już, że rosną kolejne. Anthurium pastazanum. Tutaj taki mamy wyjątek, mamy przesadzoną Stefanię Suberosę za 396 zł. My tę Stefanię mieliśmy chyba z 2 miesiące temu albo z 1,5 miesiąca temu. Ta jedna sztuka u nas została, bo my ją przesadziliśmy, bo przyszła od ogrodnika bardziej podlana, dlatego my ją od razu przesadziliśmy do podłoża, do kaktusów, do sukulentów. Odczekała sobie u nas ze chyba z 3 tygodnie i już jesteśmy pewni, że możemy dać do sprzedaży, więc to też jest ostatnia sztuka, więc dokładnie tę sztukę otrzymacie, jeśli zdecydujecie się zamówić. I ona jest już po takiej aklimatyzacji i nie musicie się bać, że taka droga roślinka po przesadzeniu Wam padnie, bo jak widzicie, bardzo fajnie zachowała się po przesadzeniu. Mamy filodendrony Mars na promocji i też one, nie wiem dlaczego, nie zachwyciły Was, a one mają przecudowne wybarwienia. Najpierw ten listek jest taki czerwonawy, który później przechodzi w taką jasną zieleń. Tutaj mamy pachirki standardowo, one najlepiej nam się sprzedają w sklepie stacjonarnym. Ostatni filodendron Jose Buono w doniczce, chyba 17, też jest ładny. Tutaj nowy liścior jest taki przepiękny.
Florida Beauty, nie Beauty, Florida Ghost, który jest przeceniony na 149 zł. Ostatnie Epipremnum Cinto Goldfinger, ten, który będzie miał takie wielkie liście z dziureczkami i z tutaj takie powycinane te liście i też łapie się od razu na rabat. I u góry mamy w sumie trzy sztuki, bo kolejne, jedna sztuka jest do wysyłki, Anthuria Big Bill, które od razu też Wam mogą wskoczyć na rabat 10%. Regał z pnączami, które nam zostały, jest to Scindapsus argyraeus. Ostatni taki miks pnączy, tutaj jest Brazil, Epipremnum Golden Photos i Aureum złociste, Scindapsusy Moonlighty. Tutaj mamy Silvery Ann, tutaj są jeszcze Nanga Senai, przepiękne Epipremna Amplissimum Varie, cudowna taka wariegacja i ona jest charakterystyczny ten, że ma środeczek taki zielonkawy. Mamy ostatnie Epipremnum Silver Stripe, przecudowne są też te wybarwienia takie srebrzyste, bardzo ładnie rozrośnięte Epipremna Golden Photos, Brazilki, tutaj mamy Cebu Blue Epipremnum, ostatnie Epipremnum Marble Planet albo Monstera Karstenianum, jak zwał, tak zwał, bo tutaj w zależności od jakiego ogrodnika takie jest nawet nazewnictwo, więc tutaj też tak ładnie rozrośnięte. Ostatnie Epipremnum High Color, też przepięknie wybarwione. Tym się charakteryzuje, że ma dosyć dużo tego wybarwienia żółtawego. Epipremnum Marble Queen, Global Green. Na dole są jeszcze Epipremna Aureum złociste, pełno filków mikansów, bo ostatnio bardzo fajnie nam się sprzedają w fajnej cenie, bo 29 zł. I zwykłe Philodendron Scandens Green. I tutaj jeszcze mamy Epipremnum Jade. To jest to Epipremnum, które ma duże liście, ale są po prostu zielone. Mamy też sporo monster Siltepecana. One bardzo szybko rosną. To są te monstery, które mają takie wybarwienie srebrzyste. Możecie poprowadzić na paliku albo pozwolić swobodnie zwisać. Nawet do cienistych miejsc się nadają i one naprawdę bardzo szybko rosną. Ostatnie Cissusy striaty. Tutaj mamy przepiękne filodendrony Creme Splash. Tutaj jeszcze są Sansevierie. O, super są też filodendrony Mayo i w mniejszym rozmiarze, ale one już wypuszczają te liście takie bardziej powcinane. Ostatnie też są filodendrony Tortumy. Dwie ostatnie tutaj widziałam puberuly.
Dwie ostatnie, nie dwie, te trzy ostatnie monstery Piccolo to są te monstery minima, które mają zdecydowanie mniejsze liście. O, jak przepięknie się błyszczą. Mamy tutaj jeszcze Epipremna giganteum variegata i one będą mieć takie właśnie wielkie, podłużne liście w późniejszym czasie. O, właśnie tutaj jest taka sadzonka naprawdę z przepięknymi liśćmi. Co prawda niektóre są też takie mniejsze, ale też ładnie wybarwione. Mamy ostatnie trzy Scindapsusy Silver Lady na paliku. Tutaj są begonie makulaty, przepięknie wybarwione. Ostatnia begonia Crackling Rosie. Tutaj mamy Campilinette i tutaj dział z hojami, które hoje mamy niektóre w pojedynczych sztukach. Na przykład tak, hoja Ranksan. Tutaj są maluszki. Ostatnia hoja Gracilis. Co my tutaj mamy? Mamy jeszcze tutaj verticulatę variegatę, przepiękna wariegacja. Tutaj ostatnie sztuki hoi Stoneana, też ma takie podłużne liściory. Hoje Latifolia Green, tutaj są hoja Carnosa, też przepiękne są wybarwienia. Lisy, tutaj mamy na przykład dosyć sporo czukę, matildki, one naprawdę za taką cenę bardzo fajnie są wyrośnięte. No i tutaj są już hoje latifolia, ale o tych dużych liściach i wszystkie sadzonki mamy tutaj już z aktywnymi stożkami wzrostu, więc wszystkie trzy sztuki, które są dostępne, są już jakby widać, że ukorzenione i już podjęły wzrost. I tutaj mamy przepiękne ginury. I tutaj na samym dole są aglaonemy, które bardzo chętnie kupujecie na prezenty. Mamy jeszcze peperomie, które są takie różowiutkie, bardzo fajne. One są bezpieczne dla zwierząt, więc możecie sobie spokojnie przy zwierzakach kupić. Tu jest odmiana żeli, tutaj jest odmiana Green Gate, Ludisia Discolor. One tutaj zaczęły nam kwitnąć. Przepięknie zaczęły się rozkładać, więc macie naprawdę fajnie rozrośnięte sadzonki, dodatkowo, które kwitną i naprawdę bardzo ładnie pachną. Zostały nam ostatnie peperomie creme brûlée, przecudownie wybarwione. Zobaczcie na tą gamę kolorów. One kosztują 96 zł i mamy trzy ostatnie sztuki. No przepiękne begonie brevirimosy. One mają te przecudowne wybarwienia różowawe i dodatkowo, jak widzicie, tak metalicznie się błyszczą, więc naprawdę fajnie wyrośnięte mamy sadzonki. Tutaj jest begonia Blanchy Motlet, na przykład taka doniczka wyrośnięta, ale mamy takie też mniej. Z reguły na zdjęciach są właśnie te mniej wybarwione i mniej na przykład wyrośnięte sadzonki.
I pieniążki, no kto nie lubi pieniążków. Mamy jeszcze odmianę Sugar, która jest taka nieregularna i zwykłego pieniążka, który jest dosyć mocno już taki rozrośnięty i niektóre mają sporo tych małych sadzonek. I tutaj trzy ostatnie sztuki draceny Goldfestiana i Pelionie, które mają takie przepiękne też wybarwienia i to jest Pelonia repens variegata. Bardzo ładnie wybarwione mamy Syngonium Mojito albo Motlet, są dwie nazwy. I tutaj mamy bardzo ciekawą sprawę, bo mamy Spiritus Sancti Philodendron przeceniony w drugiej kategorii. On jest przeceniony z 132 zł na 69. Dlaczego tak? Bo on nam troszeczkę przyszedł pokiereszowany w dostawie i na przykład może mieć tutaj jakieś uszkodzenia mechaniczne na końcach, taki jakby przykleszczony, ale jak na Spiritusa to jest naprawdę bardzo dobra cena. Niektóre są przesadzone do bigosu, niektóre nie, więc tutaj będziemy wysyłać różnie. I sporo tych sadzonek mamy, więc jeśli ktoś jeszcze nie ma, to polecam, bo jak na 69 zł to można sobie, o tutaj na przykład musieliśmy odciąć połowę listka, więc można sobie spokojnie go bardzo ładnie wyprowadzić i doprowadzić do bardzo ładnego stanu. Tutaj mamy filodendrony Warsewici. O, i tutaj mamy też Anthurium Magnificum, który jest przeceniony na 19 zł i on jest w drugiej kategorii, bo nam przyszły jakieś takie właśnie też z jakimiś plamkami tutaj, o widzicie, i to się wszystko jakby dzieje w dostawie i macie za 19 zł Anthurium Magnificum. I tutaj jeszcze mamy trzy Monstery Burle Marx. Też ładnie mają puszczone te powcinane liściory. Ten na przykład sceną jest już naprawdę bardzo taki powcinany, nawet ma dwa wcięcia i kosztuje 179 zł, więc od razu po wpisaniu kodu wpisuje się jakby na roślinę, która od razu jest przeceniona. O, i tutaj jeszcze mamy filodendrony Cobra. One kosztują 139 zł, przepraszam, ale naprawdę, jak widzicie, bardzo ładnie są rozrośnięte i wybarwione. Tutaj mamy trzy ostatnie Scindapsusy Trebina, Haku, Begonię, która to jest begonia? Begonia Black Forest. Niektóre sadzonki nam już kwitną, to też jest przepiękna taka hojka, jaka hojka begonia, Epipremnum Godzilla. I tutaj mamy cisusy, mamy fajne bilki, zamiokulkasy, maranty, cisusy, które są ładnie wyrośnięte, no i sansewierie. Też bardzo ładnie wyrośnięte mamy ostatnie sztuki Epipremnum Baltic Blue na paliku. Dobrze by było już przesadzić je do docelowego podłoża, dodać palik jako kolejną podpórkę i one kosztują 119 zł.
Świeci nam słońce i nie mogłam długo znaleźć miejsca na tą euforbię, żeby Wam ją pokazać. Przykładową sadzonkę i one są grubiutkie, ładnie wybarwione. Charakterystyczny jest u nich ten marmurkowy kolor. Jest taki od jasnej zieleni po taki lekko srebrzyste i one kosztują 109 zł i troszeczkę jeszcze tych sztuk mamy. Mam nadzieję, że przy jakiejś roślince serduszko bardziej Wam zabiło i skorzystacie z rabatu. Przypominam, kod DYNIA, wpisujecie go w koszyku, daje 10% rabatu przy koszyku 150 zł na rośliny nieprzecenione i bez drugiej kategorii. Kod działa do końca niedzieli, czyli do 2 listopada. A my już się widzimy przy następnej normalnej dostawie. Do zobaczenia.